Będzie czat, kurwa, i mam ile widzów jest, kurwa? O, już chuj czat, a nie jest. Ej, i to normalnie mi pokaże, ile mam widzów, nie muszę mieć YouTube'a odpalonego.
No to, dlatego używam właśnie tego.
I co, to mogę se zamknąć?
No.
Pierdolisz. Serio? I będę miał dalej transmisję, kurwa, nawet jak to zamknę?
No.
A jak chcę zakończyć, to na Streamlabsie.
No. No to ci mówię, że wygodniejszy jest kurwa niż tamte gówno.
No i chuj, mi się podoba to. Ej, a kurwa, on już trwa ten live? Kurwa, on już jest?
No.
Czy to chuja prawda, że on jest?
No jest już chyba. Powinien być.
Weź wejdź, ktoś zobacz, kurwa, na YouTube.
Wchodzę.
Dawaj, kurwa, dyszko.
Jest live. Jest live.
Kurwa, jest grubo.
Tylko teraz, a ty powiedziałeś dopiero dawaj, kurwa, dyszka.
Life is a bitch.
No bo opóźnienie... A kurwa, ja pewnie to zjebane opóźnienie ustawiłem, kurwa. A chuj. Dobra, lecimy, kurwa. Chwila prawdy, czy Rainbow Six
Coś go ucięło, że więc wątpię.
uruchom.
Ja też.
Siema, Wiktoria.
<laughs>
Siemka, co tam, jak tam, hejka. Kogo ucięło, kurwa?
Ej kurwa.
<laughs> Ej, słychać mnie?
Nie.
No, słychać.
No to co wypierdolita, że kurwa mi ucięło? <laughs> Co tam, kochanie, u ciebie?
Nie, mi ucięło 4 rdzenie w procesorze i chuj.
Jak tam, skarbie? Co tam, kochanie, moje najdroższe. I chuj, kurwa, się nie odpala, jebane, a tu. Czeka, już odpaliłeś Rainbowa?
No ja już mam kurwa odpalonego od 20 minut. <laughs>
Pierdolisz, kurwa, bo ja 10 minut siedzę na Discordzie.
No to od 10, no. Szczęśliwi czasu nie liczą, kurde.
O, dycha pisze, słychać, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Jak taki żeś dycha szczęśliwy, no to kurwa zaktualizuj sterowniki, będziesz jeszcze bardziej szczęśliwy.
No.
Właśnie, pokaż, pokaż, kurczę, cwaniaczku, pokaż, jak ty to robisz. Nie no, psychy nie masz, psycha siada. <laughs> Ja pierdolę, ale mam fazę dzisiaj, nie?
Wy po prostu macie jakieś chujowe Razery.
Trzech widzów, jolo, kurwa, zajebiście.
Nie, RTX, sorry.
Siema wszystkim, witam serdecznie.
Chyba.
Sterowniki, zaraz wam powiem, kurwa. Pobierz, mam do pobrania.
Pa, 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 to jest hardkorowiec, to jest dycha, to jest hardcore, kurwa, nie?
Data wydania 10.12. 2000, co? 21?
Ty, kurwa, ale tempo odpalenia to jest zajebiste, kurwa, 5 minut czekam. Że kurwa, że to się odpali, do chuja. O cicho, kurwa, chwila prawdy, jak mnie wypierdoli z Discorda, to wiecie, że karta jest rozjebana i przez okno laptop.
Ej, ja nie mam psychy, kurwa.
Geografia jest uczona. Z czego? Z czego? Co ma z geografii, skarbie? No i chuj się R6 nie odpala, czyli to jest kurwa problem z... Chuj wie czym.
A czy ty masz starsze sterowniki niż my?
O, jaki kozak.
A nie. A nie, dobra, no instaluj, instaluj, kurwa, no.
<laughs>
Ten sam, co mi spierdolił kompa.
Szczęśliwie mi się będzie instalować, kurwa.
Pierdolisz.
To nie, to jak ci spierdolę kompa, to jest. Ej, nie mogę teraz tego zatrzymać.
<laughs>
Pierdolę mi.
Ej, dobra, jest kurwa pizda, bo R6 mi się nie odpala, jest zajebiście. Procesy, egzo... Nie wiem, co to jest, ale mi dosyć
Dycha, ty to pizda jednak jesteś.
No nie da się tego teraz zatrzymać, ty.
hardkorowo.
A nie, jest, pobierz.
O, patrz, już kurwa zaczyna, że mi lapsa laguje. I patrz teraz, patrz teraz. 3, 3, 2, 1 wypierdala mi.
Ścięło cię w chuj, no.
Raz, dwa, trzy.
No, jeszcze nie.
Jeszcze żyje, kurwa, jeszcze life trwa.
Hej! Tak szczerze wam powiem, że teraz wchodzę kurwa na Facebooka, przeglądam kurwa se tego i wszystkie grupy pomocy technicznej płaczą. Witam, mam problem jakiś, mam cały czas 100% zużycia procesora. Kurwa, kolejny post. Też problem z Ryzenem.
Wiem,
Pułapkę wam zrobili, pułapkę wam zrobili jak na Squid Game.
Ej, ale bez kapy, to nie jest tak, że ten. Widzę teraz po grupach pomocy technicznej, że ludzie mają z tym problem.
Jakieś aktualizacje miałeś i się zjebało się.
To ja tego nie instaluję, pierdolę.
Ale to jest kurwa coś z procesorem jednak.
On.
Ale cio, bo on też, ten sam chłop, co ma problem z procesorem, ma też RTX-a. Możliwe, że aktualizacja RTX-a coś namieszała kurwa nawet i w procesorach.
No powiem tak.
Co mam odpisywać? Ja tu zaraz... Jakaś Wiktoria tam jest. No, bo no. Teraz ci chyba live jakaś.
To jest moja...
To jest na dziką ważkę tak zwaną.
Kopię, bo to jest pozycja, bo tak będę...
O cicho, teraz głowę odwrócił, nie patrzy się już w kamerę.
Ej, R6 mi odpaliła, kurwa, live wraca do żywych, kurwa, działa. Działa, kurwa, nie działa. <laughs> Ja pierdolę.
Nie, nie, nie. Live ogólnie stoi w miejscu, nie? Ciągle się patrzysz na kamerę. Ukryty za mikrofonu.
Kurwa. Kurwa. Odpalił. Chuj.
Ścina w chuj, no.
Cicho, cicho. Normalnie. Już. Się dzieje. Chuj się znowu czy nie?
Zlagował się, no. Jest ciągle zlagowany, chłopie.
No i chuj jebania komp. Kończę live'a, to będzie mi kurwa wszystko działać. Potrzebuję 4, ale co?
Ja pierdolę.
Pytaj się, 4 potrzebuję ścina i
Gościu potrzebuje tak, bo mam do zatwierdzenia, bo... Czekaj. Pomożesz mi wbić 1000 na kanale, z góry dziękuję. Mam 4 do wbicia. <laughs> Osoby. To co?
bo jak kurwa jasne ma problemu. Mi komp nie to kurwa to. Ej, a YouTube jest kurwa jebany. Kurwa dzisiaj normalnie dalałem.